Na program zaprasza sponsor Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska z Czarnkowa. Na regionalne specjały kulinarne zaprasza organizator targów Atrakcje Regionów oraz sponsorzy. Virtu, producent dań gotowych. Orlemans, producent mrożonych warzyw i owoców. Agrowodzisław, producent Pesso, makaronu bez gotowania oraz Timex, targowe stoiska.pl.
Rączka gotuje, rączka gotuje. Lewa wymiesza, prawa robi test. Rączka gotuje, rączka gotuje. Tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
Każdy flisak znów swoją łódkę pcha. Chleb w Dunajcu, wiarę w sercu, szczęście w domu ma.
No witejcie, roztōmili ludkowie, na pewno sztaunujecie, kaj jŏ je. Ani w Wenecji, ani niy płyna Dunajcym, chociŏż mōm za sobōm flisakōw właśnie z Pienin, płynymy tratwōm, a ze mnōm je tyż pani dyrektor targōw turystyki weekendowej Atrakcje Regionów, pani Małgosia Kryszak, witōm serdecznie.
Dzień dobry.
Pani Małgosiu, kolejny rŏz sie spotykōmy, kolejny rok, moga pedzieć, i jak zwykle dużo sie tu dzieje w Parku Chorzowskim. No choćby flisacy, tego jeszcze niy było, niy?
Tego jeszcze nie było.
Tego niy grali.
<laughs> Nie śpiewali i nie pływali, ale byli już z nami. Dużo się dzieje. Same ciekawe osobistości nas odwiedzają, między innymi spotkanie z zespołem Sztywny Pal Azji, występ Krzysztofa Drabika, jedynego barmana, który zdobył nagrodę publiczności w programie Mam Talent.
Znōm Krzyśka.
Spotkania autorskie z panem Bartoszem Strużyńskim oraz z Nellą, małą reporterką.
No i oczywiście, słuchejcie, Rączka coś uparszczy, coś uwarzi. Dzisiej bydymy właśnie na targach Atrakcje Regionów warzić bardzo ciekawe rzeczy, beztōż bydźcie z nami. My sie troszkã jeszcze popływōmy. Myślã, że chłopcy nōm coś zaśpiywajōm jeszcze fajnego. Przepiyknie, słuchejcie, se tak pływać, słuchać. No, w życiu bych niy pedzioł, że w Parku Śląskim może być tak cudownie. Przecudownie i bydzie tyż przesmacznie. Bydźcie z nami.
Same atrakcje.
Piękny widok stąd. Cudny wiatru wiew, lecz piękniejszy, lecz cudniejszy jest flisaków śpiew.
Oj tu Maryna, napij się wina, będziesz czerwiōno jako malina. Ojra, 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 zaciecie woda kalno. Ojra, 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 zaciecie woda no.
Naszo Maryna niy piła wina, a była piykno jako malina. Ojra, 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 sam ciecze woda kalno. Ojra, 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 sam ciecze woda no.
Kani ludkowie, tu dzisiej atrakcje regionów, dużo sie dzieje, gōrole, Hanys i niy ino, kożdy region sie prōmuje, a jŏ chcã pokŏzać fajne rzeczy, kere idzie wykorzystać w kuchni. A na poczōntek jako forszpajza dzisiej propōnujã dobrõ sałatka na bazie peso z ôwiynzim miynsym, czyli z wołowinōm, pietruszkōm, kukurydzōm, suszōnymi pomidorami, czyli takõ wariacyjõ małõ. Ôdpowiednio to wszysko prziprawimy i już bydzie przepyszny szałot, kery zawsze dobrze szmakuje i idzie go wartko zrobić. No to co? Nojprzōd peso. I teroz przede wszyskim trzeba sie pochwŏlić. Siedziba je w mieście, w kerym jŏ miyszkōm, czyli w Wodzisławiu. Przi kożdym peso je tyż takŏ ksiōnżeczka z przepisami. Do tych, kerzy niy poradzōm, majōm ściōngawka i mogōm se tu dycki zajrzeć. A to sōm take kuleczki fikuśne. Tak. No i teroz wyglōndŏ troszeczka jak kasza jaglanŏ, ale niy ma to. I tela wiela tego je, tych kuleczek, tela mniyj wiyncyj wody. I to napynczni. Wrawŏ woda 5 minut. Tak, bydã widzieć, czy jeszcze trzeba bydzie wiyncyj. A jak zimnōm wodōm, to 25. Zostawiōm, to pęcznieje, a jŏ w miyndzyczasie narychtujã se wołowinka. Normalnie nojlepszŏ by była polędwica. Jŏ mōm miynso z kity, żeby na kapsa kożdego to było. No i bardzo ważnŏ rzecz, niy solymy tego, żeby miynso mi sie pryndzyj zrobiło. Pokryjã w drobno kosteczka. Wołowe miynso dŏwŏ taki specyficzny smak, przede wszyskim wyrazisty. Masełko. I na maśle bydymy przesmażać nasze miynso. No i wciepujã wołowinka, a tu gwar, suchejcie, bo sie dzieje w hali. Miynsa mōm dość dużo. Na takŏ jedna tytka tego peso to stykłoby 20 deko, jŏ mōm ciut wiyncyj. No i teroz bardzo ważnŏ rzecz, przyprawy. Kmin rzymski i papryka. Czosnek przesiekōm bezpośrednio do peso. Cztery ząbki czosnku. Możymy go przesiekać z solōm. Wtedy pryndzyj puści.
No potym jak bydziecie przyprawiać, to musicie ô tym pamiyntać, że była już sōl. No i do naszego peso. Już widać fajne kuleczki. Bardzo ciekawŏ struktura. Jako dodatek do dań głównych, ale przede wszystkim jŏ uważōm, że na sałatki idealne. Jakbyście chcieli mieć te miynso tak blank, blank miynki, bo normalnie, no, polędwica to je ciach, ciach i je, to możecie se styknōńć troszka wrawej wody, przikryć deklym i dusić tak jak na rolady, ale bez soli, bo solymy na sōm kōniec. A jŏ teroz w miyndzyczasie se już pokroja suszōne pomidory i jŏ ich kroja w take paseczki, żeby w tyj sałatce było widać, coś tyż tam je. Dobra. A ôliwa z tych suszōnych tomatōw wykorzystōmy do naszyj sałatki. No, miynsko wyglōndŏ bardzo dobrze i teroz solymy. Dopiyro na patelni. No i te kōnszczki z tym tłuszczykiym do naszego peso wędrujōm. Teroz te suszōne tomaty. Kukurydza. No i przesiekōm cały pynczek pietruszki. I pietruszka je nojlepszŏ, bo je świyżutkŏ. Ale zawōniało. No i kochani, tak, korzyni, pietruszka, majonez i troszka jogurtu. Pōł na pōł z majonezym, wtedy to niy bydzie take tłuste. No i trza to do kupy z naszym peso wyfyrlać. Ale wōniŏ. Jeszcze ôstatnie szlify, suchejcie, musza sprōbować tego, coch tu naparszczoł. Miodzio. Soli niy trza, idealnie, lekko pikanteria, pychota. Coś zielonego jeszcze. A dzisiej tak jakoś naszło mie na bazylka. Kochani ludkowie, niy mŏcie pōmysłu na sałatka, rōbcie taki szałot. Pychota.
Rączka gotuje, rączka gotuje.
Tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
Kochani ludkowie, sałatka zjedzōnŏ była przepysznŏ, a czas na danie głōwne, bydōm to pierogi. Ale te pierogi zrobiã z specjalistōm, z kreatorym tych wszystkich smakōw. Je to Grzegorz Cielecki, kerego dobrze znŏcie, bo w zeszłym roku warził ze mnōm na Atrakcjach Regionów. Dzień dobry, witam serdecznie. I dzisiej se razym powarzymy. Grzegorz, to sōm wszystko twoje receptury? Jak to wyglōndŏ?
Tak, to są właściwie receptury takie sztandarowe firmy Virtu, jak widać. Ja dołożyłem swoje takie przysłowiowe 5 groszy i tą szczyptę smaku.
Ta wisieńka.
Ta wisieńka, dokładnie, po to, żeby one smakowały tak jak w domu.
A dzisiej chcymy wōm pokŏzać, jak zrobić dobre pierogi. I przede wszystkim, niy wiym, jak ty to robisz, ale jŏ do pierogōw dŏwōm same żōłtko, żeby ciasto niy twardło. Ciepłŏ woda, a wręcz gorōncŏ. Szczypta soli, szczypta i ôdrobinka masła, wszystko zagnieta i już bydzie eleganckie, sprężyste ciasto.
No, chciałbym powiedzieć, że to jest takie typowo śląskie, ale niestety nie do końca.
Pierogi nie są śląskie.
<laughs> Ale chodzi o ciasto, bo gdybyśmy dodali odrobinę jeszcze oliwy z oliwek, to by było w tym momencie ciasto praktycznie takie jak na pastę. Taką prawdziwą pastę, trochę więcej żółtka, ale to jest faktycznie dobry pomysł. Gorąca woda, żółtko,
sól i odrobinka masła, a w środku farsz to bydzie szpinak, szalotka, czosnek.
Dokładnie tak, szpinak, szalotka, czosnek, odrobina masła, odrobina oliwy z oliwek, Smażenie, odparowanie i to jest wszystko.
I już. Dobra, to jŏ mōm propozycyjõ, ty sie zajmujesz szpinakiym, a jŏ już robiã ciasto.
Tak, szefie.
<laughs> Niy, no jŏ tu dzisiej, słuchejcie, jŏ tu dzisiej jest takim miłym dodatkiym, bo tu je prawdziwy kreator smakōw.
Ja jestem kucharzem, który po prostu wdraża myśl, staramy się robić jak najsmaczniej.
Patrz, od szczęśliwych.
Zdrowo na warunki po prostu wytwórcy.
Podołbyś mi teraz woda. Jeszcze rŏz powtarzōm, ino żōłtko, niy No, dobra.
Uważaj na ręce, przepraszam.
Ja to tak lekko przesiekōm.
Tyle wystarczy?
No, jeszcze? Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Super. Dzięki bardzo. No i kochani, zagniotōm ciasto.
A ja pokroję szalotkę w drobną kostkę. Słodka, delikatna cebula i dosłownie dwa ząbki czosnku.
Czosnek musi być, nie? W szpinaku.
Tak, szpinak lubi czosnek.
A jŏ, słuchejcie, muszã teraz dobrze nasze ciasto wygnieść, żeby
odrobina oliwy.
Sprężyste, żeby sie pierogi fajnie lepiyły.
Masło, oliwa już jest na patelni. Właśnie zaraz powiem o szpinaku, to jest istotna kwestia, ponieważ Szpinak mrożony jest dostępny przez cały rok, bardzo dobrej jakości. No niestety szpinak świeży jest tylko w krótkim sezonie, dlatego ja dzisiaj przygotowuję, zresztą tak samo jest w pierogach marki Virtu, przygotowuję nadzienie ze szpinaku mrożonego.
Mrożonego.
Tak jest.
Ale ja ci powiem taką rzecz, że do pierogów to lepszy szpinak mrożony, jak on jest dobrze przesiekany, bo świeży sie bydzie ciōngnōł, niy? Te liście sie bydōm ciōngły i źle sie bydzie lepiło te pierogi, więc...
No właśnie są różne, są podzielone opinie. Jedni mówią, że wolą taki posiekany, no ja w jaki na pewno się w dużym stopniu do tej grupy zaliczam, natomiast są tacy, którzy jednak doceniają to, że się ciągnie szpinak. I teraz do szalotki, do cebuli odrobina wina białego.
Na bogato, z winem. Ciasto mōm fajne, jeszcze go troszka pognieta. I teraz bardzo ważnŏ rzecz, byda go musioł czymś przikryć, a nojlepij dōm go do folie, żeby mi niy ôbessło.
I teraz już możemy dodać szpinak.
Ale wōniŏ, suchejcie. Już żech sie zafiksowoł, niy wiym, kaj je poczōntek tyj folije, a kaj kōniec. To je problym numer 1 Remigiusza Rączki. Nigdy niy wiy, kaj sie to zaczynŏ, a kaj kōńczy. Tak jak gŏdōm, musza to zawinōńć, żeby ciasto mi sie niy ôbsuszyło. I jak tam szpinak przikrył żeś, ja?
Szpinak dosłownie na 3-4 minuty przykryłem, żeby szybciej go rozmrozić, może w ten sposób.
Żeby go tak Siekło po mojim. Gotowe, ja?
Aha.
Dobra, no to jadymy z tym światym.
Szpinak jest gotowy, tylko pieprz, sól.
Proszę bardzo. A jŏ se byda tu pomału kulać. Tak jak gŏdōm, ciasto je plastyczne i pierogi tyż bydōm eleganckie.
Czyli nadzienie jest gotowe, proszę.
Super, a ty teraz bydziesz robił
sos gorgonzola.
Sosik z gorgonzole.
I to jest, generalnie to jest prosta sprawa, natomiast nie można zapominać o jednej rzeczy. Po pierwsze, ja dodam szalotkę, która nada taki lekko, delikatnie słodki smak dla sosu. I tak samo jak w przypadku szpinaku oliwa, odrobina masła.
Masło sie wtedy fajnie emulguje.
Można od razu wszystko dać.
Wolisz, jak ciasto je troszka grubsze, czy takie bardzo cienkie?
Ja do pierogów wolę ciasto odrobinę troszkę grubsze. Jednak to nie jest ani ravioli, ani nie jesteśmy we Włoszech przede wszystkim i to ciasto powinno mieć swoją grubość.
Powiem ci szczerze, że ja wolę takie troszka grubsze, bo zawsze go idzie troszka rozciągnąć, nie? Na środeczek szpinak. Spróbuję.
Bardzo się cieszę, że to robisz, bo ja szczerze mówiąc nie za bardzo lubię sklejać pierogi, ale tobie to idzie dobrze.
I kochani, zawijōmy pierogi, tak jak gŏdōm, pierogi to niy je specjalność ślōnskŏ. Moja babcia jak umierała, to niy wiym, czy rŏz w życiu prōbowała pierogi.
A teraz jeszcze tylko kilka słów o sosie gorgonzola. Ważne jest, aby ser gorgonzola nie gotować długo. Zasadą jakby tego sosu jest odparowanie śmietany, doprowadzenie jej do odpowiedniej gęstości, co właśnie się dzieje, czyli gotowanie, aż no, będzie gęstości takiego właściwego sosu. I dopiero wtedy dodajemy odrobinę serka gorgonzoli i delikatnie mieszamy, aż się sam naturalnie rozpuści. Nie trzeba miksować tego sosu. Właściwie nic nie trzeba z tym robić, ale pamiętajmy, żeby już z serem sos się nie gotował. Dobrze, i teraz dodajemy, tak jak wspomniałem, gorgonzolę. Tak naprawdę dajemy tyle, ile uważamy za stosowne. No, jeżeli ktoś nie lubi aż tak mocnego smaku gorgonzoli, to na taką ilość śmietany wystarczy dosłownie mała łyżka serka i to również aromatyzuje cały sos.
Pierogi polepione, to co, ważymy, nie?
Ważymy.
Osolona woda, standardowo. I jak wypłyną na sosik, będzie takie jedzonko. O, widzę, że pierogi uwarzone. To co? Nakładamy.
Nakładamy, proszę.
Dziękuję. Pięknie wyglądają. Proszę bardzo, mistrzu.
Dziękuję. I tak jak w przypadku robienia sosu, wedle uznania, kto ile lubi, tyle dodaje do...
Jedni lubią na bogato.
Ja, moim zdaniem tyle wystarczy.
Może jakaś bazylia na środek, nie?
Tak. Może parę listków jeszcze tylko oregano.
Kochani ludkowie, już wiecie, jak zrobić dobre pierogi. Ci, którzy nie mają czasu, nie mają ochoty, mogą se kupić gotowca, kery właściwie receptura nadzorował sam Grzegorz. My to zrobili einsmik, ale wiadomo, no, nam to po prostu troszkę prędzej idzie. Wyglądają bardzo dobrze, zaraz spróbujemy. Smacznego. Dzięki bardzo, Grzesiu, za współpracę.
Dziękuję również. Dziękuję Państwu.
No i co? Smacznego wam życzymy.
Smacznego.
Rączka gotuje, rączka gotuje. Tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
Kochani ludkowie, dzisiaj atrakcje regionów, ale przede wszystkim też atrakcyjna kuchnia i moje propozycje, a właściwie nasze propozycje, bo jest ze mną ekspert kulinarny firmy Orlemans, Marek Widomski, witam serdecznie.
Bardzo miło.
Doradca kulinarny, ekspert, zwoł jak zwoł, ale w każdym razie specjalista od kuchni.
Doradca. Tak. Pomagamy stworzyć nowe przepisy, nowe mieszanki. Staramy się iść w kierunku fitness, staramy się iść w kierunku dzieci, staramy się w kierunku gospodyń domowych, które szybko chcą coś fajnego zrobić.
A dzisiaj każdy chce prędko warzyć.
Nie ma czasu, nie ma czasu.
I nasze danie, które teraz zrobimy, też będzie fest wartkie.
Bydzie to tagliatella, czyli takie wstążki makaronowe i produktem bazowym bydzie młodŏ marchewka.
Tak, bardzo prosty produkt, bardzo znany. Czasami wydaje się, no cóż z taką marchewką można zrobić, tak? A tu się okaże dzisiaj, że na bazie naszego przepisu spokojnie zrobimy go z makaronem.
Przede wszystkim, kochani, normalnie to byście go wciepli na para abo do wrawej wody, uwarzicie, podocie bajtlōm, ale my chcymy troszka inakszyj. Bez to, że jakbych mōg prosić ô te marcheweczki.
Tak jest. Oczywiście, proszę bardzo.
Dzięki. Bardzo ważną rzecz, te marchewki, one są blanszowane, czyli w małej ilości wody, lekko osola. Tak. One se tu teraz posiedzą 5 minutek.
Maksymalnie.
Maksymalnie, żeby się nie przewarzyły. Do wody osolonej wciepnã już te nasze nudle. Tak. No i teraz jak nudle sie uwarzōm, właściwie al dente, marchewka sie zblanszuje, bydymy robić z tego fajne danie. Do tego bydymy potrzebować koperek, bydymy potrzebować papryka. Papryka oczywiście kosteczka. I ôna bydzie jeszcze przesmażōnŏ, ale zawōniało koperkiym.
Bardzo ładnie. Koperek jednak daje fajny
smak. Ô tej porze uwielbiōm koperek. Oprócz papryki w naszym daniu bydzie też cebula. Jakbych mōg prosić ô przesiekanie dwōch szalotek. Szalotki, jedna cebula w kosteczka, czosnek i to wszystko bydymy przesmażać na złoty kolor na maśle z oliwą z oliwek. Jŏ teraz, słuchejcie, przikryjã te nasze nudle. To mi tu bydzie tak se po lekku sie grzoło. No i na patelnia wciepuja masełko.
Masełko, tak jest. To co, teraz tą cebulkę?
Cebulka z szalotką, odrobina oliwy.
Poczekamy, jak się rozgrzeje.
No, może? Niech się rozgrzeje. Masz szalotka, bardzo cię proszę.
Proszę bardzo.
Cebula. Papryka, troszka mi tam sie dostało. Ôna przidzie troszka niyskorzij. I Jakbyś mōg też przesiekać.
troszeczkę czosnku. O, oczywiście.
Żeby nie być bezrobotnym, nie?
Tak, no nie lubię być bezrobotny.
Ja myślę, że jednak dzisiaj w fachu kucharskim ciężko być bezrobotnym, bo roboty jest co niemiara, nie?
Tak, jeszcze do tego brakuje kucharzy, także musisz robić za dwóch.
Dokładnie.
Proszę cię bardzo.
Moment, dziękuję. I jakbyś pora listeczkōw z szałwie urwoł.
Tak jest.
Ta szałwia przesmażymy z tą papryką.
Wow.
Super.
Będzie pachnieć.
Jest szałwia.
Cebulka nam fajnie zmiękła. Marchewka już mamy al dente. I dociepujemy, słuchajcie, do całości. I możesz już sypać naszymi przyprawami, czyli gałka i imbir.
No i teraz ziółka. Tak jest.
No i teraz białe wino.
Białe wino nada takiego fajnego aromatu wszystkiemu.
Dokładnie, marchewka słodko, więc to musi być złamane i teraz się nam to wszystko do kupy podusi.
Tak jest. Odparuje.
Potem śmietanka. No i nudle do tego, gdzie takie danie.
Plus koperek.
I koperek na sam koniec.
Na sam koniec.
No i teraz marcheweczki przelejemy se do gorka, w którym będzie kończone danie. Tak.
Proszę daj.
Dziękuję. No i śmietanka.
30 ładnie się teraz redukuje.
Ona się musi zredukować dokładnie. No i nudle wciepujemy. Teraz śmietanka musi odparować. Oczywiście korzeni. Ja bardzo lubię troszkę pikanterię. No i
Z tym parmezanem.
możemy się pobawić parmezanem. Będziemy go w takie bardzo cienkie plasterki.
To co, może ci dołożę tego sera teraz?
Nudle mamy gotowe, albo może bezpośrednio, albo teraz dej.
A, już na talerzu, nie?
Może ja dam te moje mniejsze kawałeczki tu, a twoje domy na górę tak do dekoru.
O właśnie, on później zmięknie ładnie. Tak jest.
Troszkę koperku bych już prosił, żeby to podbić kolorystycznie. Pięknie wygląda. Cudownie zawoniało. Kochani, tak jak godą, nie macie pomysłu na fajny łobiot.
O, wow.
Bajtle nie chcą jeść marchewki, ale makarony lubią.
Koperek też jest taki wiosenny, prawda?
Koperek jest wiosenny.
Można ich zaczarować.
Jeszcze jakbych mógł prosić jogurt naturalny.
Oczywiście.
Na górę domy, słuchajcie, jogurtu, żeby to dało takiej lekkiej kwasowatości.
Proszę cię.
Kleksik, nie? Tak. No i na to nasz parmezan.
Tak.
I jeszcze jakoś bazylka. Element zielony. I kochani, takie proste, łatwe do zrobienia danie. Zrobili my einsmik, a przy okazji smaczne, pożywne, treściwe.
Rączka gotuje, rączka gotuje, Tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
Kochani, dużo sie dzisiej dzioło. Dzięki, Marku, za współpraca.
Dzięki serdeczne.
Ôński rok tyż my razym warzyli. Wszystkie przepisy bydōm na naszyj strōnie www.raczkagotuje.tvp.pl. Tam dokładnie mocie co z czym fyrlać i w kierõ strōna. No a my sie już żegnōmy i co? Prōbujymy, niy?
Tak, próbujemy, oczywiście.
Proszę bardzo.
Dzięki serdeczne.
Próbuj, kosztuj. Jakie tyż to mōmy?
Bardzo smaczne.
Koperek tyż dało taki.
Ten jogurt fajnie się też złożył. Tak odświeża.
Rączka gotuje, rączka gotuje. Lewa wymiesza, prawa robi test. Rączka gotuje, rączka gotuje. Tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
Na regionalne specjały kulinarne zaprasza organizator targów Atrakcje Regionów oraz sponsorzy: Virtu, producent dań gotowych, Orlemans, producent mrożonych warzyw i owoców, Agrowodzisław, producent Pesso, makaronu bez gotowania, oraz Timex, targowestoiska.pl. Na program zaprasza sponsor, Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska z Czarnkowa.